Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Witam, dzień dobry i tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio playlist. Powtarzam, w kanale YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio playlist, a wtedy otworzyć wideo z napisem Obudź się Polsko, obudź się Polonio, tu wpisz wszelkie życzenia okolicznościowe. To otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach, w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej i rodaków w Polsce, słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Szanowni Państwo, podczas poprzedniego spotkania poruszyłem kilka wątków, dodając, że to wymaga osobnego omówienia. Sytuacja w Ameryce nabrała takiego tempa i pojawiło się jeszcze więcej wątków. Na forum poprzedniego felietonu był zamieszczony komunikat specjalny Tuż po mojej publikacji na YouTube, który nie był publikowany, komunikat, w żadnych przekazach medialnych. Komunikat z zaznaczeniem jako wiadomość specjalna. Cytuję w całości. Przestrzeń powietrzna nad Waszyngtonem będzie zamknięta od dzisiaj, 10 stycznia, do odwołania. Regulacja obowiązuje od godziny 21:30 czasu amerykańskiego w systemie nawigacji lotniczej. Więcej informacji w miarę progresu wydarzeń. Koniec komunikatu. Była to informacja ze specjalnym przeznaczeniem dla odwiedzających nasz kanał Obudź się Polsko, Obudź się Polonio, którzy są z nami nie tylko pierwszego dnia po publikacji felietonu. Specjalnie dla wszystkich polityków na zakończenie mojego dzisiejszego spotkania z Państwem przesyłam melodię do wspólnego zaśpiewania. Tak, zaśpiewamy wszyscy. Proszę Państwa, miliony w Ameryce i na świecie czekało na dzień 6 stycznia, określając momentem przełomowym w Ameryce i już nie tylko roku 2021, ale w historii Ameryki. Oczekiwanego przełomu nie było. Mimo to spekulacje na temat ewentualnych, mających nastąpić wydarzeń specjalnych nie ustawały. Przyznam, że ze smutkiem odbieram mówiących i piszących po polsku znanych komentatorów, blogerów, gdzie w formie faktu dokonanego informowano, że prezydent Trump przekazał władzę amerykańskiemu wojsku. Proszę Państwa, nic takiego nie miało miejsca wtedy i tak pozostało do chwili obecnej. Natomiast trwają przygotowania do inauguracji nowego prezydenta. Przed odejściem prezydenta Trumpa ze stanowiska będą inne działania, a konkretnie chodzi o odtajnienie dokumentów zakazanych, ale o tym za chwilę. Moi rodacy, szczególnie w Polsce, cały czas są dezinformowani i informacyjnie manipulowani. A skoro temat amerykański dla Polaków zamieszkałych w Polsce jest tak ważny, to piszmy i mówmy tylko prawdę, aby przynajmniej z jednej strony, z jednego kierunku do moich rodaków płynęła prawda, bo kłamstwo i obłuda płynie wielkim strumieniem z innej strony, czy tego chcemy, czy nie. Ci z was, szanowni państwo, którzy od dawna są z moimi publikacjami, wiedzą, że w wielu moich opracowaniach promuję polskość i polską kulturę. Polska kultura w moim odczuciu jest piękna i bogata. Skorzystajmy z tego, co już było powiedziane, ponieważ jak bumerang sytuacje powracają w nowym wydaniu. Niezorientowanym przypomnę słowa piosenki wspaniałego Andrzeja Rosiewicza, a pięknie śpiewał o prawdzie w roku 1981. Słowa ponadczasowe, a tak wielu nieznane. Warto odświeżyć pamięć. Prawdy, prawdy po trzykroć prawdy, jak chleba. Oto hasło na dzisiaj, tego nam potrzeba. Niech słowo znaczy słowo, a nie hasło puste i nieprawda odbita w szybie krzywych luster. Proszę Państwa, w dalszej części mojego spotkania przekażę informacje z Ameryki, niecenzurowane, prawdziwe, z życia zwykłych ludzi, zupełnie jak na powitanie Nowego Roku w Nowej Zelandii. Tak, moi szanowni słuchacze, inaczej żyją ludzie i to w Ameryce na tym samym kontynencie. Można? Można. Okazuje się, że poza stanem Illinois czy Kalifornia może być inaczej. Na przykład na Florydzie czy w Teksasie ludzie korzystają z uroków świata i życia. Namordnik jest wyborem wolnych ludzi. Dodam, że w wymienionych stanach, Floryda i Teksas, władzę sprawują republikanie. Prezydent Trump w dalszym ciągu piastuje urząd prezydenta Ameryki, ale, że tak to nazwę, wielkiej przenośni, jemu samemu i światu przygoda z jego prezydenturą na długo pozostanie w pamięci. Nie chcę mówić w czasie przeszłym, bo jego prezydentura jeszcze trwa, mimo impeachmentu w Kongresie Amerykańskim. Dodam, dopowiem, że Trump prawdopodobnie nie zostanie usunięty z urzędu przed inauguracją nowego prezydenta, czyli przed 20 stycznia. Słowo impeachment i cała procedura z tym związana to w krótkim ujęciu usunięcie z urzędu z daleko idącymi konsekwencjami na przyszłość. Omawiał tego nie będę, natomiast pełny impeachment pozbawia osobę usuniętą z urzędu możliwości w przyszłości sprawowania jakiegokolwiek politycznego urzędu. Powiedziałem o tym, ponieważ pojawiły się poważne głosy i nie tylko rozważania, i nie tylko spekulacje, że Trump będzie ubiegał się o prezydenturę za 4 lata. Proszę Państwa, 4 lata to odległy czas.
W starszym wieku nikt nie jest w stanie przewidzieć stanu zdrowia. Chyba stąd ta zajadłość i agresja impeachmentu wobec Trumpa ze strony demokratów i niektórych republikanów. Gdyby nie maski na twarzach amerykańskich polityków, to widzielibyśmy wściekłość z zębami na zewnątrz w całej ozdobie ich osobowości. O impeachmencie powiedziałem prawdopodobnie, ponieważ decyzja Kongresu o usunięciu Trumpa z urzędu zostanie przesłana do Senatu USA, być może już została przesłana, ale senatorzy wracają na Kapitol 19 stycznia. Jest mało prawdopodobne, aby Senat podjął taką decyzję 19 stycznia. Wszystko, szanowni słuchacze, wygląda jak szekspirowski dramat Hamlet. Właśnie z Hamleta pochodzi jeden z najbardziej znanych i najpopularniejszych monologów, zwrot, a zaczynający się od słów być albo nie być. Na okoliczność wydarzeń toczących się w Ameryce wokół prezydentury Trumpa tak często używano tego cytatu. W poprzednim opracowaniu, które jest na YouTube, odwołuję się do Szekspira, a ten dramatem Hamlet odwoływał się do Juliusza Cezara. Świadczą o tym odniesienia w dramacie. A tak naprawdę to szekspirowski dramat to trudny dramat i nie dla wszystkich czytelny. Proszę Państwa, prezydent Trump i Ameryka w ogóle żyje pod niesamowitą presją. To nie tylko sprawa impeachmentu. W kręgu doradców Trumpa pojawiły się głosy, aby prezydent ujawnił zakazane dokumenty. W amerykańskich mediach słynny Rudolfo Giuliani powiedział wprost, że prezydent USA powinien odtajnić wszystkie dokumenty przed odejściem ze stanowiska. Giuliani powiedział, że Trump jest to winien swoim zwolennikom. Żartobliwie mówiąc, Rudolfo powiedział, co wiedział, ale to Trump poniesie ewentualne konsekwencje takiej decyzji. Odtajnić zakazane? Jeśli już Trump ujawni jakiekolwiek dokumenty, zakazane dotychczas, to odtajni te o małej szkodliwości dla wizerunków wajchowych. Pamiętamy, że Trump w czasie swojej kampanii prezydenckiej 2015-2016 powiedział, że światło dzienne ujrzą dokumenty wcześniej utajnione.
Jak wiemy, nic takiego się nie stało. Giuliani określił wprost, że chodzi o informacje dotyczące tak zwanego deep state i korupcji. Wszystko jest tak bardzo nieprzewidywalne, ponieważ chęć odwetu jest bardzo silna i bardzo często emocje biorą górę nad rozsądkiem. Można się domyślać, że Trumpa ostrzeżono pewnie więcej niż jeden raz o konsekwencjach odtajniania zakazanych dokumentów. Wielu z nas zadaje sobie i innym pytanie, kiedy Ameryka osiągnie dno? Czy wszechstronny atak na Trumpa przez wajchowych i globalistów wspomaganych przez Chińczyków zniszczy republikę? Wielokrotnie mówiłem w pytaniu, poddając pod rozważanie, w jakim kraju obecnie żyjemy. Mam na myśli Amerykę. Gadające głowy wyświechtały sobie gęby pustymi jak dzwony hasłami o demokracji. Pytam, kto jeszcze wierzy w te hasła, kiedy prezydenta państwa ostatnio wyrzuca się z mediów społecznościowych, a pewien czas opublikowałem felieton Skandal medialny w Ameryce, kiedy prezydentowi państwa wyłączono mikrofony. Proszę Państwa, teraz kieruję słowa do Was, aby głęboko przemyśleć i rozważyć. Wielu z Was nie wierzy w swoją siłę, własną siłę, siłę wielką, siłę, która przemawia. Każdy i nawet ten najpotężniejszy ma swój czuły punkt. Przyglądając się amerykańskiej giełdzie, nie trudno zauważyć, że akcje portali i gigantów społecznościowych są całkowicie zależne od was, od was wszystkich, tych, którzy z tych mediów korzystają i opłacają. Zastanówmy się, co tchnęło lawinę spadku na giełdzie mediów, które wcześniej zablokowały Trumpa. To jest pytanie, ale też dobra wiadomość. Aby nie pozostać gołosłownym, oficjalnie informuję, że strony prezydenta Trumpa w niektórych mediach społecznościowych zostały przywrócone. Nie będę wymieniał tych hipokratycznych mediów, ale fakt jest faktem. Czy faktycznie przywrócono, to tego nie wiemy. Taki był komunikat. Jak również nie wiemy, czy prezydent Trump będzie z tych mediów korzystał. Notowania na giełdzie zabolały gałganów. I nic tak nie boli, jak ucieczka talarów.
Lichwa spojrzała na giełdę, a nic ich tak nie sprowadza do parteru, jak mniej srebrników w sakiewce. Lichwa z was z tego żyje. Czy wyobrażacie sobie, jakby reagowali, w cudzysłowie ujmę, wszechpotężni mądrale, gdyby, powtarzam, kilka milionów nagle zrezygnowało z korzystania z tych medialnych gigantów hipokrytów? Czy słyszycie ten skowit, ten kwik schabowego czworonoga w kartoflisku, kiedy talary odpływają w siną dal? Oj, jak to boli! Lichwa, która przejmuje kościoły, żyje z kościelnych talarów, z waszych talarów. Zupełnie tak samo jak taca, kiedy w koszyku robi się, w koszyku zbiórki widać dno. Koszyk jest pusty. Wielebny przemawia ludzkim głosem. Wielu myśli, niestety, że tylko w noc wigilijną czworonogi przemawiają ludzkim głosem. Nie, szanowni państwo, moi rodacy Polacy. Ta inna odmiana czworonoga przemawia ludzkim głosem wtedy, kiedy zaboli, a boli dno w koszyku. Odpływ talarów, oj, wtedy ludzki głos odnajdują, a nawet potrafią się uśmiechać. Inni nazwą takie zjawisko cudem. Nie, ale nie dodają, że cudem są myślący ludzie. Co, nie znacie tego, że pocałunkiem na pożegnanie naznaczył przyjaciel przyjaciela? Czy nikt tego nie widzi? Pytam, kurza ślepota czy coś jeszcze innego? Proszę Państwa, jednostronny przekaz mediów na świecie nie był w stanie ukryć prawdy, która rozegrała się na Kapitolu 6 stycznia. Tak dużo wiemy na temat nieszczęścia czarnej społeczności w Ameryce w chwili obecnej. Nie mówię o czasach niewolnictwa, bo to był naprawdę okropny czas dla czarnej społeczności. Teraz mówię o czasach nie tak bardzo odległych. W przekazie medialnym z dnia 6 stycznia doszło do wielkiej manipulacji, a bardziej wielkiego niedomówienia. Po raz kolejny zresztą, w wielu okolicznościach tragicznych manipulacji, tak również czarnoskórych.
Obywateli manipulatorzy niezgody społecznej użyli do powstania, do postawienia się przeciwko, jak to nazwano, białej dominacji i niesprawiedliwości. A głupi za talary to kupi. Obserwowaliśmy agresywne zachowanie, dotychczas nieznane w tej formie. Natomiast wydarzenia z 6 stycznia bieżącego roku na Kapitolu manipulatorzy prawdą przedstawili w sposób jednostronny i wręcz niedopuszczalnie kłamliwy. Tak kłamliwy, że tylko silni psychicznie i rozważnie myślący zadawali sobie pytanie, czy jest to możliwe, żeby pokojowy protest przekształcił się w tak inny, odmienny obraz. Na marginesie dodam, że wajchowi tego świata i cała armia manipulatorów i podjudzaczy nie działają tylko w Ameryce. Mają zasięg światowy. W jednym zdaniu przypomnę trumny we włoskim Bergamo. Po czasie prawda ujrzała światło dzienne. Zdjęcia zrobiły wrażenie, to prawda. A dzisiaj wiemy, że zdjęcia wcześniej przykurzone, kurz przysypał, bo już kilka lat wcześniej te same zdjęcia publikowano na inną okoliczność. To była tylko wrzutka z powtórki z nie tak odległego czasu. Teraz Amerykę obiegła fotografia uderzonej w twarz białej kobiety przez czarnoskórą security z Black Lives Matter. Informacja dotąd nie była publikowana. Oświadczam, że zagłębiał się w temat nie będę, bo już samo to, że o tym mówię, może się, no powiedzmy, nie podobać. Dopowiem tylko tyle, że mistrzowie w dzieleniu ludzi osiągają wielkie sukcesy. Okropnie podzielono Polaków w Polsce dla korzyści tych samych, którzy na grzbiecie Solidarności zdobyli władzę w Polsce, zdobyli Polskę. Ale, piękne i trafne są polskie frazy, że koń ma cztery nogi i też się potknie. Pożyjemy, zobaczymy. W Ameryce trwają przygotowania do inauguracji 20 stycznia. Podjęto tak dalece idące środki ostrożności, że linie Delta zakazały podróży sympatykom Trumpa. Oczywiście, oczywiście mówią, że niektórym, ale już sam zakaz i uzasadnienie Myślącym wystarczy. Specjalną ochronę otrzymali amerykańscy republikańscy senatorowie Lindsey Graham i Mitt Romney, Utah. Dlaczego oni? Ponieważ istnieje podejrzenie, że mogą spotkać się z różną formą protestu i niezadowolenia ze strony zwolenników prezydenta Trumpa za ich postawę z dnia 6 stycznia. Szanowni Państwo, podczas tego spotkania doszliśmy do informacyjnego momentu inauguracji prezydenckiej w Ameryce i już teraz zapraszam do pilnego śledzenia tych wydarzeń, bo mogą pojawić się różne ciekawostki. Ciekaw jestem, czy słynny polityczny COVID przeszkodzi w inauguracji 20 stycznia? Jak myślicie? Ciekaw jestem, czy szamani i wajchowi w ramach dyspensy zawieszą na jeden dzień covidowe szaleństwo, wysyłając wirusa na jednodniowy urlop. Niezwykłe rzeczy się dzieją. Kilka uzupełniających informacji z ostatniej chwili i ponownie zapraszam do odwiedzania forum internetowego po publikacji tego felietonu, ponieważ w tych bardzo nieprzewidywalnych czasach wszystko jest możliwe, a informacje najważniejsze będą zamieszczane. A więc, proszę Państwa, okolice Waszyngtonu na dzień inauguracji 20 stycznia przypominają, jak to niektórzy określają, iracki Bagdad. Zielona strefa, czerwona strefa, wojskowe punkty kontrolne do wjazdu i wyjazdu ze śródmieścia DC, mosty do miasta do zamknięcia z sąsiedniej Virginii. Pytam, kogo ci zwycięzcy tak się boją? A może boją się tego, że informacje z komputera pani marszałek Pelosi ujrzą światło dzienne? Amerykańska stolica została zamieniona w okupowaną strefę wojskową, taką właśnie jak Bagdad. Wojsko uzbrojone i upoważnione do użycia śmiercionośnej siły. Wojsko zatrzymuje każdy samochód, pytając o dowód tożsamości. Zdjęcie zamieszczone w wideo. Ironią tego jest fakt, że militarny punkt kontrolny znajduje się w pobliżu monumentu Abrahama Lincolna. Czesław Niemen śpiewał o dziwnym świecie. Dzisiaj pamiętamy Czesława Juliusza Wydrzyckiego, urodzonego nad Niemnem w 17. rocznicę jego śmierci. Temat do osobnego omówienia.
Z najnowszych informacji prosto z Waszyngtonu dowiadujemy się, że prezydent Trump zamierza odtajnić wszystkie tak zwane rosyjskie dokumenty śledztwa w sprawie mistyfikacji. Znany amerykański publicysta telewizyjny poinformował, że prezydent Trump nakazał ujawnienie dokumentów amerykańskiego wywiadu z czasów prezydentury Obamy. To ściśle tajne dokumenty, a tam skoordynowane wieloletnie szpiegostwo przeciwko kandydatowi na prezydenta, a później ostatecznie prezydentowi Stanów Zjednoczonych i jego administracji w ogóle. Mówię o prezydencie Trumpie. Z kolei pani congresswoman ze stanu Georgia w wywiadzie telewizyjnym w Ameryce powiedziała, że przedstawi artykuły oskarżenia przeciwko Joe Biden 21 stycznia 2021 roku, dokładnie dzień po inauguracji. Chodzi o impeachment Joe Biden w związku z nadużyciem władzy. Syn Bidena, wtedy wiceprezydenta Ameryki, a więc wobec Huntera Biden, jest obecnie prowadzone dochodzenie w sprawie treści kryminalnych zawartych na jego laptopie, który w zeszłym roku został przekazany amerykańskim śledczym federalnym. W jednym z wcześniejszych felietonów mówiłem o laptopie Huntera Biden. Reasumując, ciekaw jestem, jaka czeka nas przyszłość w świecie globalnej ideologii, obłudy, manipulacji i kłamstwa. To, czego jesteśmy świadkami, to chyba końcowy etap walki światowych manipulatorów o globalną kontrolę nad naszą cywilizacją i naszą przyszłością. Myślę, tak myślę, że nawet sam Orwell, pisząc swoją książkę Rok 1984, dzisiaj wydaje się słabo przewidującym przyszłość ludzkości, a tak wielokrotnie podziwiany. To, do czego dążą dzisiaj wajchowi tego świata, totalitaryści, jest o wiele bardziej przerażające niżeli wizja Orwella. Proszę Państwa, i najważniejsze życzenia serdeczne, przesyłamy pozdrowienia dla wszystkich górali i Sebastiana Pitonia, którzy bronią swojego, bronią Polski. Przesyłamy wam, górale, dwie słoneczne morgi polskiego słońca, a nawet więcej. Nie jesteście sami. Włosi już świętują, tańczą i bawią się od Mediolanu do Palermo.
Policja włoska i karabinierzy cieszą się razem z nimi, a my z Ameryki też się cieszymy. Dla wszystkich polityków, tak jak powiedziałem, śpiewamy po polsku. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na YouTube. Dziękuję.
I moi drodzy, tak jak nasi politycy, uwaga! Baju, baju, baju. Wow! Baju, baju. Baju, baju, baju. Baju, baju. Baju, baju, baju. Baju, baju. Baju, baju, baju.